Na Wydziale Ogrodniczym oczywiście ogrodnictwo. Najlepsze w Polsce według magazynu Perspektywy. Najlepsze ogrodnictwo jest w SGGW. Zarówno na studiach dziennych, jak i na zaocznych. Ale nie tylko, mamy również drugi bardzo ciekawy kierunek, tym razem już tylko u nas, czyli ogrodnictwo miejskie i arborystyka. Arborystyka, czyli jak pielęgnować drzewa, na przykład te stare, żeby nam nie zagrażały. Oprócz tego jeszcze jak najbardziej studia magisterskie po angielsku, Sustainable Horticulture, to kierunek, który dopiero otwieramy, ale mamy również studia podyplomowe. Na przykład w tym momencie trwa rekrutacja również na pierwszą edycję studiów agrobiznes i zarządzanie proklimatyczne. Mamy również nasze klasyki, czyli 14. edycja studiów podyplomowych pod tytułem Rośliny i surowce roślinne dla zdrowia. O roślinach zielarskich, na przykład jak uprawiać, jak oceniać jakość tych surowców. Na te studia rekrutacja trwa do końca września. Zapraszamy na wszystkie nasze kierunki i również te podyplomowe.